Czy Wini zaszedł mi za skórę? Słuchajcie, cudowne by było. Cudownie by było. Tak, Paweł Paczkowski, masz rację. Wini by mnie rozjebał. Powtarzajcie, że Wini by mnie rozjebał. A ci, którzy znają mnie nie tylko z plotek, to coś może wiedzą. Niech tak myśli. Wini, chciałbym z tobą zawalczyć. Bez treningu wchodzę i mam zdrowie, słuchajcie, do kawy i całe te. Nie no, Wini zaszedł za skórę i Sobota i mi, i Faziemu. I ja przeprosiłem kiedyś w ogóle miasto Szczecin za to, że tam Sobota, już to było, jak ktoś dobrze poszuka, to było gdzieś z 8 lat temu. Fazi powiedział o nich, że oni są miękkie stopy. Miękkie stopy. I ja podtrzymuję to absolutnie, że kiedyś może byłem zarozumiały tak jak Wini, tak, ale powiedzmy, jak przejdziesz pewną drogę, tak, że życie cię dojedzie na wszystkie możliwe sposoby, to zaczynasz być pokorny i tak już nie kozaczysz, może nie pajacujesz. A Wini mam wrażenie, że trochę pajacuje. Jest taki przyjaciel wszystkich. A ludzie, którzy są przyjaciele wszystkich, to są ludzie, którzy są ulepieni z cukru. A ci, którzy są ulepieni z cukru, są nieszczerzy. A nieszczerych, jak to się mówi, trzeba opodatkować. Na przykład, nie? Na przykład, co mnie wkurwia w Winim, nie? No może przyszedłem przez podobne historie, tak jak Wini, czyli sprzedałem katalog. Tylko jego katalog tak naprawdę był chuja warty, przepraszam bardzo, a najlepszego artystę, którego zdobył, to stracił w momencie, kiedy sprzedał katalog i najlepszy. No najlepszy moim zdaniem ten to cały KB. Że jak ktoś tu mówi, że kozak nie ćwiczy, a Wini ćwiczy, dobrze, dobrze. I to właśnie o to chodzi, żeby zmylić przeciwnika. Wini, jak ty byś wyszedł do oktagonu, jak to się nazywa, to byś dopiero zobaczył. Słuchajcie, no ale tak popatrzcie, nie? Taki Wini jest teraz duszą w ogóle internetu, świetne wywiady i tak dalej, bo akurat w momencie, kiedy sprzedał katalog, zajął się taką właśnie, nie powiem, że patostreamerką, dobrze, robi tam swoje, no ale co ten Wini by potrafił w tym oktagonie, no proszę was. Przecież on w życiu nie dostał w pysk. W życiu nie wypadł mu jeden ząb w walce. Co innego ja, nie wiem, czy się jest czym cieszyć.
I na przykład Wini jest lubiany, bo sobie na luzie rozmawia z tym, z tamtą i każdy jego gość, który przyjdzie, będzie mu cukrował. No zobaczcie, Wini robi z wszystkimi wywiady, wszyscy chętnie do niego przychodzą. On jest koleżka, najlepszy koleżka wszystkich. Słuchajcie, i tak w ogóle ten, który prowadzący, to jest mój znajomy. W ogóle Wojtek Gola, ten, któremu weterynarze tego pieska doprowadzili do kotka chyba do śmierci doprowadzili, to on nam teledyski robił. On zrobił 3 teledyski do Kaczmiego, do płyty Kaczmi. Tak samo do Cycki i Krew zrobił jeden kawałek do Oszukujesz tego i pewnie jest ogarnięty.